Dzień dobry. Serdecznie się z Państwem witamy z ośrodka Villa Carpatia w Żołyni. Dzisiaj jest ze mną Małgorzata Rubin, która jest jedną z naszych kelnerek.
Dzień dobry, witam Państwa.
Nasi kuracjusze podczas pobytu mogą skorzystać z kilku rodzajów diet. Naszą podstawową dietą jest dieta warzywno-owocowa, ale oprócz tego też mamy dietę bezglutenową, dietę makrobiotyczną i właśnie dietę sokową. To Ty jesteś odpowiedzialna za przygotowanie tej diety.
Tak, ja odpowiadam za dietę sokową. Przychodząc do pracy zajmuję się segregowaniem, myciem, szczotkowaniem warzyw. Później rozdrabniam, puszczam w wyciskarce wolnoobrotowej, nalewam gotowy sok do szklanek i podaję gościom.
Czyli nie obieramy warzyw na soki.
Nie, warzywa są dokładnie myte, szczotkowane, a obieramy jedynie cytrusy.
A jak wyglądają soki poranne?
Sok poranny ma cały czas ten sam skład, w którego wchodzi marchewka, jabłko i cytryna. Są to owoce i warzywa znane każdemu, dlatego są smaczne i chętnie wypijane.
Oprócz tego do śniadania też nasi goście dostają coś na ciepło.
Tak, do soków podawany jest barszcz czerwony na ciepło.
A jak wygląda obiad?
Na obiad przygotowuję też soki warzywno-owocowe w różnych kolorach. Kolor zależy od głównego składniku warzywa. I do soków obiadowych podawana jest jeszcze zupa.
A mogłabyś podać taki przykładowy skład jednego soku obiadowego?
Na przykład może być to sok z selera, z jabłkiem i cytryną.
To może przejdźmy teraz do kolacji, bo soki kolacyjne są takie troszeczkę inne. Co mają w swoim składzie?
Soki kolacyjne są to takie soki niespodzianka, ponieważ od wczesnej wiosny do późnej jesieni do soków warzywno-owocowych dokładamy jęczmień, koniczynę lub pokrzywę. Mają kolor ciemnozielony, konsystencję bardziej gęściejszą, ale są bardzo smaczne i chętnie wypijane.
A co chciałabyś powiedzieć osobom, które chciałyby przejść na dietę sokową?
Chciałabym wszystkich zachęcić do diety sokowej, ponieważ jest to bardzo fajna dieta dla organizmu, smaczna, no i chętnie wypijane są soki.
Dziękuję Ci bardzo, że zgodziłaś się wystąpić w naszym filmie. Dziękujemy również Państwu za uwagę. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, do zostawiania łapek w górę, do komentarzy i do zobaczenia w następnym filmie.
Do widzenia.